Moi kochani, zanim zacznę Słowo Boże, chcę wam powiedzieć coś bardzo ważnego. Żebyście myśleli, przemyśleli, co się stało u nas wczoraj w Sychowie wieczorem. Było wielkie wydarzenie. Jezus zmartwychwstał. Ale czy ty w to wierzysz? Co? Wam wysadzię to Queen's Gadali, no? No to dopiero początek. Słuchajcie, tak było, tak naprawdę było. Tylko zrobiłem inne wprowadzenie. Wielki kaznodzieja, ksiądz Maliński, niesamowity człowiek, pisał książki, autor książek, wielu książek i tak dalej. W Warszawie wyszedł, gdzie były tysiące ludzi. Słuchajcie, ja zapytałem, ale czy ty w to wierzysz? Bardzo delikatnie. A on wyszedł na ambonę i powiedział, Jezus zmartwychwstał i co z tego? Ty i tak, i tak w to nie wierzysz. Amen. I usiadł. I siedział, i to było całe kazanie. Niesamowite. Jak to jest ze mną? Ze mną i z tobą. Jak to jest? Czy rzeczywiście wierzysz w to, że Jezus żyje? Czy ty w to wierzysz? Zacznę tradycyjnie od pięknej bajki, z pięknym przesłaniem. Jest rodzina rybia. Jest babcia wśród nich, sobie pływa, mama, tata i mała rybka, która bardzo związana jest z babcią i robi wszystko, co babcia, dopóki jest malutka. To, co babcia mówi, nawet paciorki z babcią rybką odmawia, nawet różańce odmawia. Ale rybka pewnego dnia dorosła. Podpływa do babci i mówi: Babciu, już tak nie chcę. Już nie chcę być z tobą. Chcę wypłynąć w daleki świat. Chcę wypłynąć w wielkie oceany. Babcia mówi, ale rybko, wiesz, to jest bardzo niebezpieczne, ale jeżeli tak chcesz, to płyń. Tylko powiem ci jedno, uważaj, bo tam w dalekim świecie czyha na ciebie wiele niebezpieczeństw. Jedno z nich to człowiek, który jak zobaczysz robaczka, taki przesmaczny kąsek zahaczonego na haczyk, nie podpływaj do niego. Omijaj go z daleka, bo haczyk ten zaczepiony jest za żyłkę. Żyłka przyczepiona jest do wędki, a wędkę w ręku trzyma człowiek. Jak podpłyniesz do tego robaczka i go połkniesz, haczyk wbije ci się w gardełko, człowiek cię wyciągnie i skończysz na patelni. A to jest ponoć bardzo gorąco. I stamtąd nikt nigdy nie wrócił. Giniesz w wielkich męczarniach, ale stamtąd jeszcze nikt nie wrócił. Powiedziała rybka i popłynęła w daleki świat. Ale cóż to przestrogi babci? Widziała robaczka, podpłynęła, zjadła i skończyła na patelni. I nie wróciła, by ostrzec swoje rybki, swoich braci i siostry przed gorącą patelnią. Czy ty w to wierzysz? Nie w tą bajkę. Bajka jest tylko podana tobie, żebyś pewne rzeczy inaczej zrozumiał. Jak tej rybce każdemu z nas Pan Bóg dał wolną wolę. Bóg daje ci wolną wolę. Sam podejmujesz decyzję, jak będziesz żył. Ty podejmujesz decyzję, jak będziesz żył. Jak to wygląda? To ty decydujesz. Czy posłuchasz Pana Boga, czy pójdziesz za nauką Jezusa Chrystusa, czy pójdziesz za nauką Kościoła. Kościół mówi nam, że Jezus zmartwychwstał i w Komunii Świętej daje nam siebie na swoim ołtarzu. Ale czy ty w to wierzysz? Słuchaj, czy ty w to wierzysz? Że Bóg jest tu na ołtarzu. Kościół mówi, nie obrażaj Boga, bo karą za grzech jest śmierć.
Jak to jest? Wierzysz w to? Karą za grzech jest śmierć. Wierzysz w to? Słuchajcie, od dziadków i rodziców słyszysz, chodź do kościoła, bo tam dostaniesz potrzebne siły na cały tydzień. Ale czy ty w to wierzysz? Tak naprawdę, czy ty w to wierzysz, że Bóg daje ci siłę? Czy może myślisz, że to takie gadanie starych ludzi? Niech sobie gadają, ja wiem swoje. Czy się chce się powiedzieć, to się tak bardzo nasuwa. Będę delikatny, będę delikatniejszy jak ksiądz Maliński, który powiedział, ale ty i tak, i tak w to nie wierzysz. A ja powiem, no chyba nie wierzysz w to. Bo słuchajcie, to są zebrane myśli, ale to są myśli wasze, nie moje. To są wasze zdania wypowiadane. To są myśli gdzieś usłyszane w rozmowie, w duchowej rozmowie, gdzieś tam. Co słyszę? Słyszysz, jak na przykład młody człowiek, nastolatek, gdzie tam nastolatek, dzieciaki, które mówią, że spowiedź. A kiedy byłeś ostatni raz u spowiedzi? 4, 3 lata temu. 3, 4 lata temu. U spowiedzi. Jak pytam dlaczego, to odpowiedź, słuchajcie, to jest prawda. To odpowiedź brzmi, pandemia była przecież i pandemia. Ale pandemia już dawno się skończyła. A to tam chory albo chora byłam. Czy naprawdę, czy tak naprawdę wierzysz w Boga? Czy naprawdę pandemia czy choroba jest argumentem, żeby nie pójść do kościoła, żeby nie korzystać z sakramentów? Ale innym razem dorośli się wypowiadają. Nie chodzę do kościoła. Dlaczego nie chodzisz? Nie chodzę, bo przecież ksiądz włączy telewizor i słyszy, co robią księża.
A tak na dobrą sprawę, tak trudno się żyje w tym świecie, tak bardzo trudno się żyje w tym świecie. Pracuję za granicą i jak wracam do domu, to chcę odpocząć, a nie latać po kościołach. Nie mam na to czasu. A ja dalej zachęcam i mówię, Pan Jezus na ciebie czeka. Pan Jezus na ciebie czeka. Bo a w odpowiedzi widać to. Uśmieszek, niedowierzanie, brak wiary. I znów pytam sam siebie i ciebie, czy wierzysz, że Jezus zmartwychwstał? Czy naprawdę wierzysz w zmartwychwstanie Jezusa, życie w Jego Królestwie? Czy wierzysz w to, że jest niebo? Czy ty w to wierzysz? I tu się zaczyna. I tu się właśnie zaczyna cała wiązanka. Proszę księdza, albo księża, to, tamto, a to, co mówią w telewizji, a film braci Sekielskich. Chodzić do kościoła, Kościół przecież już się rozpada, a Franciszek nasz papież taki, a co w ogóle ciekawe, czy on nie jest antychrystem. To są nasze słowa. Jego dni Kościoła. Dni Kościoła już są policzone. Na pewno? A ten nasz papież to też chyba już nie był aż taki święty, jak go świętym zrobili, bo to, co o nim mówią. Naprawdę w to wierzysz? Jak to jest? Pytam się ciebie, czy ty wierzysz w Boga? Czy ty wierzysz w Jego zmartwychwstanie? Czy ty w to wierzysz? Słuchajcie, i to jest niesamowite. Szperałem sobie, szperałem, czytałem, czytałem i biskup diecezji bielsko-żywieckiej wygłasza kazanie. Kazanie, homilię. I słuchajcie, chcę wam przeczytać. To są jego słowa. Powtarzam, to są słowa i świadectwo biskupa diecezji bielsko-żywieckiej. Posłuchajmy. W swoim kazaniu wygłosił 18. rocznicę śmierci Jana Pawła II, czyli to jest bardzo niedawno. Podzielił się ludźmi wspomnieniem z czasów seminarium. 13 maja, uwaga, Uwaga. 13 maja 1981 roku pomiędzy godziną 17 a 18 wchodził do jednego z krakowskich kościołów. Podbiegł do niego człowiek cały w emocjach, który śmiał się i krzyczał: koniec z wami, on nie żyje, koniec z tym wszystkim. Przyszły biskup był klerykiem wtedy. Przyszły biskup myślał, że ten człowiek jest pijany, ale niestety był trzeźwy. Młody kleryk nie wiedział, o co chodzi. Wtedy podszedł do niego jakiś człowiek i powiedział, że postrzelono papieża, a stan jego jest krytyczny. Gdy biskup wyszedł przed kościół, zobaczył wielką falę ludzi zmierzających na krakowskie przedmieście. To byli młodzi studenci, którzy świętowali juwenalia. Zapragnęli zebrać się w jednym miejscu, by modlić się o ocalenie Jana Pawła II. Młodzi ludzie zostawili zabawę juwenalia i poszli, by modlić się za Jana Pawła II. Również dzisiaj media chcą nam wmówić, że Kościół katolicki nie ma szans przetrwać, zabijając świętego już papieża. Kościół katolicki nie ma szans. Ale chcę wam powiedzieć coś ważnego. Głową naszego Kościoła jest sam Jezus Chrystus. Sam Jezus, On zna drogę wyjścia z grobu. Koniec z wami. Te słowa towarzyszą chrześcijaństwu od 2000 lat. Już wiele razy mówiono, zatoczyliśmy wielki kamień do grobu, Boga nie ma. Wiele razy to słyszeliśmy, ale nie da się zabić Kościoła, bo jego głową jest sam Jezus, a On zna drogę wyjścia z grobu i zawsze powstanie z martwych. Wszak koniec z wami słychać było w każdej epoce i kiedyś w komunizmie, i teraz w demokracji. Wiele razy ogłaszano śmierć Kościoła, a On zawsze zmartwychwstał, bo nasz Bóg zna drogę wyjścia z grobu. Czy ty słyszysz? Nasz Bóg zna drogę wyjścia z grobu. Wiele razy wydawało się, że jest już po naszej wierze. Zobacz, nawet dziś w krajach Europy Zachodniej chrześcijaństwo wydaje się umierać, ale w krajach afrykańskich kwitnie. Nasz Bóg Jezus, głowa Kościoła, On zna drogę wyjścia z grobu. I to było kawałek kazania, homilii wygłoszonego, które wygłosił biskup.
A ja ci powiem dalej. Już postawię już ostatni raz to pytanie. Czy ty wierzysz w Boga? Czy ty wierzysz w Jego zmartwychwstanie? Czy ty w to wierzysz, że On ci może pomóc? Zobacz, przypatrz się w swojej rodzinie. Nie szukaj daleko. Przypatrz się swoim dzieciom. Masz do nich pretensje, że nie chodzą do kościoła, że Boga zostawili, że nie chcą na mszę świętą, bo młody człowiek nie chce. I ty masz pretensje, płaczesz, cierpisz. Bo cóż, jeżeli dziecko straci wiarę przez rodziców, no to chyba tylko jedno słowo, piekło pozostało, bo to piekło już będzie tu zgotowane na ziemi, bo kto powie im chociażby o przykazaniu czwartym, czci ojca swego i matkę swoją. Nie usłyszą tego w kawiarni, w pijalni piwa czy na dyskotekach, czy gdzieś przy grach komputerowych. Tego nie usłyszą. Zobacz, trudne to jest, bo ty swoje dzieci prowadziłeś wiele lat do kościoła, a to dziecko rośnie, dorasta, staje się młodzieńcem i stwierdza, że Boga nie ma, że już nie chce do kościoła. To jest dziwne wszystko, to co się dzieje. Ale zobaczcie też dziwne nasze zachowanie. Bo tak na dobrą sprawę bardzo często, chociażby na jakichś spotkaniach, na kolendach, bardzo często częstujemy wódką. Jeden ksiądz, który się poczęstuje, który się da skusić, z grzeczności chociażby. Później słyszy, a ten chlał u mnie. Wypił tylko lampkę wina, ale on chlał. I to my robimy. Sami my. Słuchajcie, co z tym wszystkim zrobić? Czy ty wierzysz? Czy ty wierzysz w zmartwychwstanie Jezusa, że On naprawdę żyje? Słuchajcie, jeżeli nasze dzieci stracą wiarę przez nas, przez nasze życie, przez to, że myśmy stracili wiarę, że myśmy nie obronili naszej wiary, wówczas będziemy mieli piekło już tu na ziemi. I tak nieraz jest tak, że chciałoby się powiedzieć, że ten świat idzie już w taką stronę, że ten koniec świata już jest bardzo bliski. Ale Jezus mówi, ja jestem życiem, ja jestem zmartwychwstaniem, ja jestem prawdą, ja jestem drogą, ja jestem życiem. Więc jako chrześcijanie, czegóż się lękać?
Chrystus zmartwychwstał. Wierzysz w to? Chrystus zmartwychwstał, prawdziwie zmartwychwstał. Alleluja. Do przodu. Nie bój się, nie lękaj się. Bóg sam wystarczy. Ten zmartwychwstały. Nie bój się. Idź po prostu do przodu. Alleluja. Amen. Wyznajmy naszą